Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
Because most of us, we can struggle into our lives
Bo większość z nas możemy mieć zmagania w naszych życiach
because we are not allowing God to work there.
z powodu tego, że nie pozwalamy Bogu działać.
And I just feel this morning that it can be a morning of breakthrough.
I ja czuję tego poranka, że to może być poranek przełomu.
A person who is humble has a teachable spirit.
Osoba, która jest pokorna, ma ducha zdolnego do nauki.
I repeat this and I will always repeat it.
I powtórzę to i zawsze będę to powtarzał.
When you are humble,
Gdzie jesteś pokorny,
you are not a silent mouse.
nie jesteś cichą myszką.
No, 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 no.
Nie.
There is difference between being humble
Jest różnica pomiędzy bycia pokornym i bycia głupim.
and being stupid. God does not want you to be stupid.
Bóg nie chce, abyś był głupi.
No.
Nie.
God wants you to be humble and humble yourself to the Lord.
Bóg chce, abyś był pokorny i ukorzył się przed Panem.
He has a bigger plan for you.
Ma większy plan dla ciebie.
He wants to heal you.
Chce uzdrowić cię, chce uwolnić cię, chce wyzwolić cię i chce przekazać tobie coś wielkiego.
He wants to deliver you. He wants to set you free. He wants to empower something new into your life. Just open your heart.
Tylko otwórz swoje serce i zobaczysz Bożą chwałę.
You will see the glory of God.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.